Witajcie moi najmilsi. W liście świętego Pawła do Kolosan w pierwszym rozdziale od 9 do 10 wersu czytamy takie słowa. Dlatego i my od dnia, gdy o tym usłyszeliśmy, nie przestajemy się za was modlić. Prosimy, aby Bóg napełnił was poznaniem swojej woli we wszelkiej duchowej mądrości i rozeznaniu, po to, byście postępowali w sposób godny Pana, mogli Mu się we wszystkim podobać, wydawali owoc w każdym dobrym czynie i wzrastali w poznaniu Boga. Jest to tak bogaty fragment, że nie jestem w stanie go dzisiaj analizować. Zwróciłam tylko uwagę na ostatni fragment, na ostatnie słowa, byście wzrastali w poznaniu Boga. W Biblii jest wiele fragmentów, które mówią o tym, żeby wzrastać w poznaniu Boga. Taki najbardziej znany z Księgi Ozeasza 6:3. Poznawajmy, usilnie, usilnie starajmy się poznać Pana. Efezjan 1:17. Proszę, by Bóg naszego Pana Jezusa Chrystusa, Ojciec chwały, dał wam ducha mądrości objawienia dla dogłębnego poznania Go. Dlaczego tak bardzo ważne jest to, żeby poznawać Boga, żeby dogłębnie Go poznać i w jaki sposób to robić? Sposób jest bardzo prosty. Trzeba zaprosić Ducha Świętego do codziennego studiowania Słowa Bożego. Trzeba słuchać kazań, które są mówione w Kościele i wprowadzać to Słowo w życie. Dzielić się swoim świadectwem, świadectwem Bożego działania z ludźmi, którzy są nawróceni. Opowiadać im o tym, jak Bóg działa w naszym życiu i słuchać tego, w jaki sposób Bóg działa w ich życiu. Można też śpiewać pieśni pełne ducha, uwielbiać Boga, słuchać głosu Ducha Świętego, po to, żeby poznawać Go coraz bardziej, poznawać, czym jest nadzieja chwały dla nas wierzących, poznawać Go, wiedzieć o tym, że Bóg jest miłością i dobrocią, wiedzieć o tym, że codziennie zastawia dla nas stół, z którego mamy czerpać, który jest pełen właśnie radości, pełen przebaczenia, pełen mocy do siły, do tego, żeby nie poddawać się swoim słabościom, żeby nie ulegać pożądliwości, mocy przebaczenia grzechów, pełen cierpliwości, łagodności, pełen pokoju, bezpieczeństwa, ochrony, którą daje nam Pan, pełen mocy do walki o zdrowie, o siłę i tak dalej, i tak dalej. Zapraszam Was na naszą modlitwę kobiet.
Gdy na jednym ze swoich spacerów modliłam się i prosiłam Ducha Świętego, żeby pomógł mi wejść głębiej w poznanie Boga, w poznanie Jezusa Chrystusa. Wtedy, wiecie, usłyszałam w sercu taki głos, że poznanie Boga skierowane jest zawsze w stronę drugiego człowieka. Dlatego, że to całe objawienie, które Bóg nam pokazuje, oczywiście Bóg objawia nam tylko rąbek tajemnicy, tylko mały fragment. Będziemy poznawać Go do końca swojego życia, a również później w wieczności będziemy cały czas Go poznawać, dlatego że On jest tak głęboki, że człowiek nie jest w stanie Go od razu poznać do końca. Ale to całe objawienie, którego doświadczamy, tego nie możemy zachować dla siebie, ale właśnie dane jest nam po to, żebyśmy mówili o Nim drugiemu człowiekowi, żebyśmy dzielili się Nim z innymi. Szczególnie w dzisiejszych czasach, wiecie, bo dzisiaj świat bardzo potrzebuje objawienia miłości Ojca, objawienia miłości Boga, objawienia prawdy o Bogu, dlatego że świat stanął dziś naprawdę do góry nogami. Wiecie, parę dni minęło od rozpoczęcia roku szkolnego i właśnie kilka dni temu w wiadomościach pokazywano bulwersujące wydarzenie dotyczące apelu na rozpoczęcie roku szkolnego. Kiedy to na tym apelu właśnie dziewczynki, być może siódmoklasistki albo szóstoklasistki, ubrane na galowo, śpiewały piosenkę, w której, skoczną piosenkę, w której był taki refren, powtarzał się: będę pijana, będę pijana, w Dubaju w hotelu na swoim weselu, będę pijana, będę pijana. Dziewczynki świadome czy też nie, uradowane, śpiewają, a wiecie, do tego publiczność, która siedzi na widowni, składająca się być może z nauczycieli, rodziców, także uczniów, klaszcze w rytm tej piosenki równie uradowana. I znalazł się jakiś jeden przytomny człowiek, być może było ich więcej, który stwierdził, że coś tu jest nie tak, że dziewczynki w szkole podstawowej na apelu na rozpoczęcie roku szkolnego raczej nie powinny śpiewać takiej piosenki. Sprawa się stała na tyle głośna, że mówiono o niej w wiadomościach. Bulwersujące. Oczywiście wszyscy teraz okazali swoje wielkie oburzenie.
Wzruszali ramionami, robili miny. Jak to się dzieje w naszych polskich szkołach, do czego to w ogóle dochodzi, z jakimi nauczycielami nasze dzieci mają do czynienia, co to za nauczyciele uczą w tej polskiej szkole i gdzie to wszystko zmierza. Oczywiście wobec nauczycieli przygotowujących dziewczynki do apelu wyciągnięto konsekwencje w postaci takiej, że zostały te panie zwolnione. Wiecie, zaczęłam tak troszeczkę o tym myśleć i powiem wam szczerze, że najbardziej zbulwersowała mnie właśnie reakcja społeczeństwa, która była tak bardzo, która wyrażała tak wielkie, ogromne oburzenie. I trochę zrobiło mi się żal tych nauczycielek, bo tak naprawdę zarwały swój urlop, w czasie którego musiały te dziewczynki przygotować do występu. Mogły pomyśleć, że ta piosenka nie do końca się nadaje. Ale wiecie, właśnie pomyślałam sobie, że żyjemy przecież w świecie totalnego absurdu, bo alkohol promowany jest na każdym kroku, a oficjalny teledysk tej właśnie piosenki Wesele w Dubaju ma 33 miliony wyświetleń. Można powiedzieć, no dobra, komuś tam się przypadkowo wyświetliło. No nie wiem, czy do końca tak, dlatego że ma również 94 tysiące polubień, więc 94 tysiące osób stwierdziło, że jest to fajna piosenka. Tak jak powiedziałam, alkohol promowany jest na każdym kroku. Telewizja ocieka wręcz reklamami, które mówią, że picie alkoholu jest super, że imprezy bez alkoholu to są w ogóle beznadziejne imprezy i tylko tak naprawdę taki mężczyzna, który zna smak piwa, który potrafi się napić piwa, jest prawdziwym mężczyzną, a impreza, na której jest alkohol, jest prawdziwą imprezą. Wiecie, od wielu lat w kościele organizujemy wesela bezalkoholowe, ale jakże często młoda para musi toczyć bój z rodzicami swoimi, czy też gośćmi, którzy wyrażają swoje oburzenie, jak to wesele bezalkoholowe. Wiecie, dzieci w szkole podstawowej znają smak alkoholu i tego smaku nie poznają w szkole, ale najczęściej we własnym domu. Oburzona jestem tym, że rodzice organizują imprezy dzieciom na zakończenie szkoły w klasie ósmej i organizują je bardzo często właśnie w takich klubach, gdzie dzieci dostają drinki bezalkoholowe, ale sięgają po te drinki tak, jakby były one pełne alkoholu. Na urodzinach małych dzieci strzelają szampany piccolo. I tak naprawdę gdzie jest ta różnica Przecież te dzieci kiedyś, teraz już rosną w takiej atmosferze, że alkohol musi towarzyszyć ich imprezom, że tak naprawdę nie ma imprezy bez alkoholu. Jeżeli teraz, będąc małymi dziećmi, piją szampany, co z tego, że bezalkoholowe? Ile trzeba będzie, żeby te szampany strzelały, gdy już będą pełnoletni albo jeszcze, jeszcze wcześniej. Więc nasze dzieci dorastają w atmosferze tak zwanej kultury picia i nie dziwmy się, że później z łatwością będą po ten alkohol sięgać. Zgodzicie się na pewno ze mną, że nie tylko alkohol promowany jest jako coś fajnego, coś, bez czego nie będzie dobrej zabawy. Nie mogę patrzeć na reklamy telewizyjne, które wykorzystują seksualność kobiet. Wszędzie w mediach mamy do czynienia ze swobodą seksualną, ze swobodą obyczajów. Mało tego, nowy przedmiot, który wszedł do szkół, dzięki Bogu nieobowiązkowy, nie promuje wcale wartości, którą jest rodzina, wartości, którą jest wierność, wartości, którą są mąż i żona, ale mówi o tak zwanych związkach partnerskich. Seks przestał być uważany za coś, co łączy męża i żonę, co jest taką nagrodą po ślubie, ale i powinien dotyczyć męża i żony, ale pokazywane jest jako coś, co ma służyć zaspokojeniu potrzeb fizjologicznych. Wszystko mi wolno i robię to, na co mam ochotę. Robię wszystko, żeby sprawić sobie przyjemność. Robię wszystko, żeby zaspokoić swoje potrzeby. Wiecie, taki sposób myślenia, promowanie takiego sposobu myślenia nie prowadzi do niczego dobrego. Prowadzi do uzależnień, do niewoli, do braku szczęścia, choć tak naprawdę wszystkim się wydaje, że jeżeli będą żyć w pełni wolności, to będą szczęśliwi. Ale wiecie, nie dziwmy się potem, że oto dziewczynki w szkole podstawowej na rozpoczęcie roku szkolnego śpiewają piosenkę Będę pijana i świetnie się przy tym bawią, jeżeli to właśnie picie alkoholu jest promowane na każdym kroku. Jeżeli ten seks jest promowany na każdym kroku, nie dziwmy się, że ta różnica pomiędzy złem a dobrem coraz bardziej się zaciera, a moim zdaniem już się zatarła. Dlatego też świat potrzebuje objawienia się synów Bożych. Świat potrzebuje Ciebie i mnie po to, żeby usłyszeć tak naprawdę, że Boże wartości, Boży porządek, Boże rozumienie tego, co jest dobre, a co złe, prowadzi do prawdziwej wolności i do szczęścia.
Miejmy odwagę mówić o prawdziwych wartościach, wartościach Bożych, które są zupełnie inne niż to, co pokazuje nam ten świat. Miejmy odwagę iść pod prąd, miejmy odwagę mówić o tym, że prawdziwa miłość nie polega tylko na tym, że biorę dla siebie, ale właśnie na tym, że umiem rezygnować z siebie, że umiem dawać, że umiem się poświęcać, że prawdziwa wierność tak naprawdę przynosi owoce i daje szczęście, a nie rozwiązłość, a nie skakanie z kwiatka na kwiatek. Ale właśnie wierność daje szczęście, wierność daje poczucie bezpieczeństwa, zarówno kobiecie, jak i mężczyźnie. I dzieciom, które w takim związku wiernym, który oparty jest na prawdziwej miłości, na służeniu sobie nawzajem, dzieci w takim związku mają szansę być naprawdę szczęśliwe. Miejmy odwagę iść pod prąd i pokazywać temu światu, co jest naprawdę dobre, a co jest naprawdę złe. Być może będzie to dla nich dziwne, być może będzie to dla nich jakieś nienormalne, ale być może przysłużymy się do tego, że ocalimy niejedno ludzkie życie, bo przecież świat zmierza ku zagładzie i to, co promuje, zmierza ku zagładzie, a wolność na pewno nie jest wolnością, ale prowadzi do całkowitego zniewolenia i uzależnienia. Zapraszam Was teraz do wspólnej modlitwy. Zawołajmy do Ducha Świętego to, żeby dał nam odwagę iść pod prąd, żeby dał nam odwagę do mówienia Ewangelii, do mówienia o Bożej miłości. Duchu Święty, ja teraz staję przed Tobą i stawiam przed Tobą każdą osobę, która modli się ze mną. Duchu Święty, daj nam odwagę do tego, żebyśmy potrafili mówić o tym, co jest naprawdę ważne. Mówić o Twojej miłości, mówić o Twoim przebaczeniu, mówić o Twojej dobroci, o pokoju, który płynie prosto z Twojego serca. O tym, że Ty nikogo nie odrzucasz, ale wszystkich przygarniasz. Ale też o tym, czym jest prawdziwa wolność. O tym, co jest naprawdę dobre. I o tym, że Twoje przykazania są prawdziwe, są nadal aktualne, nie straciły na ważności. I tylko one są gwarancją życia szczęśliwego, życia pobożnego, życia zgodnie z tym, co dla nas zaplanowałeś. Duchu Święty, daj nam światło oczy serca, byśmy potrafili dotrzeć do serca drugiego człowieka. Przemieniaj nasze serca na wzór serca Ojca, byśmy w naszych relacjach potrafili rezygnować z siebie, umierać dla siebie, po to, żeby uratować drugiego człowieka, po to, żeby przeprowadzić do Ciebie innych, nie dla własnej chwały, ale dla rozszerzania Bożego Królestwa.
Dlatego, żeby w niebie aniołowie cieszyli się z każdego nowonawróconego, który zszedł ze złej drogi. Potrzebujemy Ciebie, Duchu Święty, żebyś przyszedł i napełnił nas odwagą, napełnił nas takim chceniem, by było to treścią naszego życia. Tobie cześć i chwała na wieki wieków. Amen. Kochani, dziękuję Wam za to, że obejrzeliście ten filmik. Tak od razu sobie pomyślałam, że takie zestawienie wyświetleń 33 miliony i 250. Ale zostawiam to już Wam. Z Panem Bogiem. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Pa, pa.